Jak pan ocenia decyzję e, Polskiego Związku Piłki Ręcznej o powtórzeniu meczu?
To znaczy nie miał, wydaje mi się, że związek nie miał innego wyjścia. Tutaj czy komisja za to odpowiedzialna.
Mhm, a komisja?
Jest to błąd techniczny sędziów stolikowych i obserwatora. To nie ma nic wspólnego z sędziami boiskowymi, tymi, którzy prowadzą zawody, tylko to jest dotyczące tak zwanych przepisów e, dotyczących e, rozgrywania zawodów. Czyli błąd, który nastąpił w tym meczu, jest najbardziej podstawą do powtórzenia tego spotkania. I warunek czy argument taki, że nie miałoby to wpływu na wynik, prawdopodobnie tak by było. Zakończyłoby się to prawdopodobnie zwycięstwem Mielca, ale mówię prawdopodobnie, w sporcie jest wiele rzeczy możliwych, ponieważ błędem tej decyzji byłyby inne konsekwencje usunięcia następnego zawodnika z boiska, straty piłki i tak dalej, i tak dalej. To są pewne konsekwencje tego błędu. I problem jedyny dla nas taki nazywa się w tej całej historii, że my jesteśmy praktycznie w trzeci tydzień już w najważniejszej fazie sezonu, bez, bez spotkań, bez grania, bez, bez przeciwników i to jest dosyć bardzo śmieszną sprawą. I to pokazuje mi, że no play-off powinien już dawno być zmieniony.
Kto by był lepszym przeciwnikiem dla Vive?
Bez znaczenia.
Nie ma znaczenia.
Myślę, że każdy z tych zespołów swoją jakimiś występami w całym sezonie zasłużył na to, żeby walczyć o wejście do półfinału. Problem nazywa się w ten sposób, że nie zostało to w jakiś sposób do końca e, zakończone sportowo, że szkoda, że błędy, które popełnili ludzie, teoretycznie zawsze odpowiedzialni za ten spokój, za dotrzymanie przepisów, za poprawną interpretację przepisów, że to oni spowodowali ten cały galimatias. No, woda została wylana, więc teraz trzeba powycierać i problem nazywa się tylko tak, że związek czy odpowiedni ludzie muszą w tej chwili podejmować decyzję za kogoś innego, który popełnił te błędy.
Następny mecz, który zagramy z jednym z przeciwników, z Mielcem lub z Olsztynem, odbędzie się prawdopodobnie wtorek, środa. Tak nasz klub wysłał do związku pismo, żebyśmy chcieli zagrać w tym terminie i prawdopodobnie, jeżeli to zostanie rozpatrzone pozytywnie, w tym terminie odbędą się te dwa mecze.
Jak się przygotowywujecie? Normalne treningi czy jakieś?
Mieliśmy normalne treningi, tak jak mamy zawsze. Ciężko tydzień przepracowaliśmy, mieliśmy grać w piątek i w sobotę. Teraz troszeczkę plany się zmieniły i będziemy troszeczkę mieli więcej wolnego, bo sobota, niedziela wolna. W poniedziałek lekki trening i we wtorek, środę dwa mecze prawdopodobnie zagramy.